Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Kryształ i witam was serdecznie w drugim openingu na moim kanale. Moi drodzy, czuję się wspaniale, gdy na moim kanale chciałem, otwieram paki, jednakże bardziej czułbym się wspaniale, gdyby tych paczek było mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Miałem taki pomysł, tu pozdrawiam Stoproza, który na przykład on uzbierał chyba już ponad czterdzieści tych battle packów, jak nie pięćdziesiąt i będzie miał mnóstwo, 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 mnóstwo otwierania. E, wpadłem na taki pomysł, żeby może też tak uzbierać, ale nie wyszło. Nie wyszło, ale stało się coś, co spowodowało, że będziemy otwierać tylko, no jeden to nie, dwa też nie, ale mało będziemy otwierać. Jednakże są battlepacki świąteczne, moi drodzy, teraz, w których można naprawdę wyciągnąć e, skórki o, bardzo, bardzo, bardzo niespotykane do tej pory w ogóle, ba nawet nie tylko skórki na broń, ale także skórki na pojazdy, ale wszystko za chwilę zobaczycie zresztą sami. Eee, już wchodzimy do sklepu i co wam pokazuję? To ile tych? Trzy. Trzy battlepacki. Pasuje wam? No mi pasuje. Bardzo fajna rzecz. Eee, no czekajcie, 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 bo ja coś tu źle zrobiłem. O, dobra, skłamałem was. Eee, mamy osiem battlepacków. <laughs> Przepraszam was, ale sześć to pakiet bojowy, yy, wersja dziewiąta. Natomiast mamy dwa pakiety wersji świątecznej. Tak jak mówiłem, e, spójrzcie sobie tutaj, co można zawierać. I skórka do C dziewięćdziesiąt, do Smile'a, ale widzicie, czarna strzała, czarna straż, pudełkowa armata, rycerz, błękitny diabeł, diabelski pies. No nic mi to o takich rzecz, o takich skórkach nie wiadomo. I pustynne złoto. Na początku przeczytałem zioło, ale to nieważne. <laughs> No i poza tym widzicie jeszcze ile, jak, jak, jak dużo, to jest zwyczajna paczka, moi drodzy, jak dużo może być skórka nawet do lekki czołg i tak dalej, i tak dalej. To jest w tych średnich, tak? Jest tutaj skórka do e, ciężkiego czołgu i w tych białych tutaj też e, różne opcje. Poza tym potencjalne bonusy, część schematu Bartka, noża ząbkowego i, i drużynowej premii. Ogólnie, e, ogólnie czeka, e, znaczy fajnie by było, gdybyśmy mieli coś do Bartka, gdyż jak widzicie e, nóż ząbkowany już zmontowano, a Bartuś jeszcze jedna tylko układaneczka. No, także co, wracamy. Nie wiem też, czy zauważyliście, że jest o świąteczna paka, taka o, widzicie, mega, mega, z takim jakimś świs, nie wiem, jakąś smugą od góry. To będzie nasz e, e, mm, wisienka na torcie, tak to nazwijmy. Łatki nie widać, łatka śpi. Dobra, i teraz tak, no co, co, powolutku zaczynamy, tak? Um, Battle Pack number one. Jest to Battle Pack w wersji dziewiątej. No tutaj jak widzicie tylko trzy rzeczy, jeżeli chodzi o, e, jeżeli chodzi o skórki z legendarne, cesarz, e, jakiś Sofrow, Highlander i Soko. Najlepiej aby było coś jednak z tej ostatniej opcji, czyli kawałek noża. Właściwie nie noża, przepraszam, Bartu. Lecimy. Ein, zwei, drei.
White. Niestety White'cior. Jest to królewski dekret do rewolweru samopowtarzalnego. Do tej broni posiadam um, skórkę legendarną. Złomujemy. Każdy złom się przyda. Może akurat wyda na jakąś e, później skrzynię. Zatem przechodzimy szybciutko do tej opcji. Ein, zwei. Proszę, już w drugiej skrzyni mamy um, hmm, Jet Commando. To jest do Former Stopa. Nie, chyba nie mam tej skórki, więc to Jet Commando do Former Stopa sobie zachowam. Otwieramy dalej. No niby parę skrzynek, ale mm, wszystko idzie dosyć zgrabnie. I teraz spójrzmy. Jest! Złota skóra! Saftrot Highlander, Seaford. Jest, jest, jest. Do Hota nie mam na pewno legendarnej. Więc elegancko, naprawdę, naprawdę. Dodaj do ekwipunku, obowiązkowo. Chociaż tą broń uważam za <clears throat> nieco ułomną, no bo jak to na dziesiątym levelu i tak dalej, a to to nie ma ile, to ma czterdzieści pestek, może troszkę więcej. Ale cicho szaję, jestem bardzo zadowolony, bardzo, bardzo. No już mieliśmy wszystkie trzy kolory w trzech paczkach, no także podtrzymujmy ten, tą tendencję. Już teraz do Masok. Martin Henry to ja tak słabo strzelam. No ale zobaczmy, co nam da los. Proszę! Błękit. Błękit, pistolet C sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery. Niestety nie strzelam z tego pistolecika. I cienko, cienko to widzę. Będziemy złomować. Będziemy złomować. Yy... Z tego względu, że naprawdę nie, nie strzelam z tej broni, więc raczej nie będzie mi to w żaden sposób potrzebne. A dwieście złomu się przyda. Dobra, i teraz kolejne podejście. Jeszcze mamy dwie skrzynie z tego, z tej opcji. Biała. No w końcu musiała się zdarzyć. Jest to shotgun, strzelba model dziesięć. Moi drodzy, wezmę sobie to, bo strzelam tą strzelbą model dziesięć, a mam tylko chyba bodajże jedno, jedno maskowanie. Wiadomo, przyda się drugie. Szkoda, że nie jakieś lepsze, chociaż niebieskie. Wziąłbym to też wtedy z większą radością. Tymczasem kolejna skrzynia. <laughs> Jasny gwint, ale dzisiaj dobry dzień. Jest e, zabójca do rewolweru numer trzy. Mm, no tu się zastanawiam, to jest wolny rewolwer, też rzadko z nim strzelam. Hmm, hmm, hmm.
Cholera, nie, no złomujemy, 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 jednak złomujemy. Jakby był znakomity, to bym zostawił, ale to tylko jest ten. No i co? Moi drodzy, zostaliśmy jeszcze... Zobaczymy sobie, ile złomu potrzebujemy. Tu czterysta pięćdziesiąt, czyli sto pięćdziesiąt potrzebujemy do tej drugiej wersji. No więc zostajemy przy trzech paczkach e, świątecznych. Dwie w wersji zwyczajnej i jedna z wersji super wypasionej. Ladies and gentlemen, nie przedłużamy. Maszyna ruszyła. I tyr, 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 tyr. Białas. W wersji białej mamy weterana armii. Pff, świąteczna, ja dostałem białą wersję. To teraz wszystko dostanę białe, zamiast, dlatego że wcześniej dostałem co innego lepszego. No tak mi się wydaje. No to jeszcze troszkę, no. No tu można tyle rzeczy dostać, no. Pustynne złoto. Dajcie pustynne złoto, come on! Jest niebieska, dobra, jest niebieska, spoko, loko. Jest! Skórka, szturmowy jastrząb. Biorę, biorę w ciemno. Czarny, czerwony jastrząb. Bardzo ładna, zaraz sobie pramy i prema. Do ekwipunku prema, czy... Kurczę, no ja bym... <laughs> Ja bym ją zezłomował, bo byśmy mieli na ten. Na jeszcze jedną pakę. Dobra, złomujemy. Tak, chcę zezłomować. I teraz jeszcze proszę Bartka, nie? Nie. Dobra, kupujemy pakiety bojowe. Czy stać nas na czterysta pięćdziesiąt, czy stać nas i to mięciutko. Dobra, także jeszcze przedłużamy, cały czas przedłużamy. Yy, jeszcze mamy <laughs> następny ten. O, proszę, tu jest niebieska smuga, elegancko. I co, moi drodzy, czyli przedostatnia paczka już na milion procent, bo tu nie wierzę, żeby było inaczej. Musiały być dwie legendy wpaść, które mam. I ser... Trzymamy kciuki. Nie ma białej, jest dobrze. I co nam tu wpada? Do Gewera skóreczka, tak? Chuj-curik. Ruk-curik. Curik to chyba coś do tyłu. Zostaje, zostaje, zostaje. Gewer, ja strzelam chyba tylko z niej. I kurdeczka. No mam już ząbkowany. Aj, myślałem, że Bartek. Już myślałem, że Bartek. Ale lipencja, lipencja, ale mamy dwieście siedemdziesiąt, a wiecie co to nam daje? czterysta dwadzieścia. Naprawdę. I to brakuje nam dosłownie trzydzieści, żeby mieć ten. Wchodzimy w części. Cyk. Coś tu zhandlujemy. Coś poleci. Co poleci? Żeby mieć to czterdzieści. Ten znakomity. Jack Commando. Bo czekaj, czekajcie. Tutaj jest Harmless. A tu jest co? Też jest Harmless. Harmless legendarny, a ten jest rarny, tak? No i dziękujemy, pozdrawiamy. Złomuj to. Cyk.
Dobra, mamy pięćset dziesięć elegancko i kupujemy ponownie ten za czterysta pięćdziesiąt. Potwierdź. No i miało być osiem tych paczek, a już nie wiem, ile otwierałem. Już ich troszkę jest. Zatem, ladies and gentlemen, <laughs> po raz kolejny ciśniemy ponadstandardowy. I teraz. Byle nie biały, proszę. Jest błękit, jest błękit. Ja już się cieszę, chociaż to jest a, Mars Automatic i ja nim tak średnio, średnio, średnio. No dobrze, ale dodamy do ekwipunku. Tajniak jest ładny. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, bo im więcej subskrypcji, tym kula, ja to nazywam, że cała kariera na YouTubie to jest taka kula śniegu, którą się cały czas cierpliwie, e, że tak powiem, turla i ona jest coraz większa, coraz większa, coraz większa, więc jeżeli subskrybujecie, jeżeli wam to się podoba, to po prostu moja praca jest w jakiś sposób doceniana i jakoś przechodzi kolejne, kolejne etapy. Także dziękuję za każdą subskrypcję. Już niedługo, być może, no już chyba nie w tym roku, ale być może w przyszłym, na początku przyszłego przekroczy dwieście subskrybentów, a dla mnie dwieście subskrybentów to jak dla innych dwa miliony, wierzcie mi. A teraz już żegnam się z wami, otwierając tę ostatnią paczkę. Palec jak dosłownie na czerwonym przycisku u Trumpa niestety od stycznia. Hej. Jeszcze raz, przepraszam. I co tu mamy? Aha, tu już musi wpaść. O Jesus, tu moi drodzy już musi wpaść złoto, tylko które? No Pawełku, wybierz sobie pustynne złoto, no wolałbym chyba skórę, no. No skórka do M-ów tutaj, tamten, jakby, nie, nie, gaser to już w ogóle ten rewolwer co odpuścimy. I ten pistolet też jest dupa blada. Hmm. Czyli najlepiej, kurdeczka, ciężko, ciężko, ciężko z tych skórek to tak... Ajajajajaj, no może ten, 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 ten self-loading to też by było dobre. No ale dobra, pitu, pitu, baju, baju. Co los da? To los da. Yes! Dobrze, że nie pistolet, dobrze, że nie pistolet. Diabelski pies. Co prawda ten, ta snajpa strzela yy, <laughs> kulkami z, a, z yy, pistoletu, ale ma ich dużo, ponad czterdzieści procent gram w trybie hardcore, więc tam obrażenia są trochę większe. Dobrze, moi drodzy, to wszystko na dziś. Nie, mam nadzieję, że wam się podobał opening. Miał być króciutki. Naprawdę, wierzcie mi, myślałem, że będzie bardzo, bardzo krótki. Tymczasem okazało się, że trochę skrzynek nam e, doszło. Dziękuję już wam wszystkim serdecznie za uwagę. I Bartek!
Kurwa. Yes! Yes! <clears throat> Przepraszam. Przepraszam. No już, już, już się uspokoiłem. Już, już się uspokoiłem. Easy, kryształ. Easy. No, dodaj części, proszę. Na, naciśnij to. A, no nie wstydź się, no. No. No dobrze, to na, nacisnę, no. I co teraz? Kut. I kut. Aha. Jaki zezłomuj. A, zmontuj broń. Oczywiście, moi drodzy, zajebisty opening. Yes! Yes! dwieście dwadzieścia dwie godziny na tego czekałem. Ach, dodaj do ekwipunku. No to może już się z wami będę teraz już na pewno żegnał. Yes! Yes! Bartek z dębu Bartek. Łatka, ty, ty śpisz. Tu się takie rzeczy dzieją, a ty śpisz. Serca nie masz. Sponsorem dzisiejszego programu jest ciemny napój, w którym w skład wchodzi najwięcej cukru. Po odparowaniu zostaje żel. Sami sobie odpowiedzcie, czego się przed chwilą napiłem. Natomiast żegnam się z wami do następnego openingu i oby był tak owocny jak ten. Bartek. Pa! Trzymajcie się ciepło. Nie zapominajcie o subskrypcjach. Cześć.